Szanowni Państwo, jesteśmy na terenie ulicy Klasztornej, na terenie granicznym pomiędzy Grodzką Spółdzielnią Mieszkaniową a miastem Nowy Sącz. Otwieramy bardzo ważną inwestycję, która została wykonana głównie przez miasto Nowy Sącz, ale przy drobnej partycypacji spółdzielni, która ma służyć głównie naszym mieszkańcom. Bardzo się cieszymy, że miasto Nowy Sącz dostrzegło, że nasi mieszkańcy są również mieszkańcami miasta i bardzo dużo robót wykonuje się właśnie dla państwa, dla naszych mieszkańców. Inwestycja przebiegła bardzo szybko, efekt jest widoczny i za to, panie prezydencie, bardzo dziękujemy w imieniu mieszkańców.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja nigdy nie zapomnę, że jestem członkiem Grodzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, że urodziłem się w blokach, że wychowałem się w blokach. To moje dzieciństwo, to moja historia. Nie wstydzę się tego, że jestem blokersem. Wiem, jak się żyje na osiedlu i chcę dla Państwa pracować. Będę zawsze wspierał Grodzką Spółdzielnię Mieszkaniową, bo to są Państwo, mieszkańcy Nowego Sącza. Jestem z Wami.